Witam wszystkich serdecznie w dniu numer 2. Jesteśmy na parkingu, są chłopaki z VIP Gangu. Lecimy na plażę Mechelinki, gdzie mamy skutery wodne, będą zadania do wykonania na wodzie, będą Mavericki i w sumie to jeszcze nie wiadomo co jeszcze, ze względu na to, że organizatorzy cały czas nas czymś zaskakują. Chodźcie, podejdziemy do chłopaków z VIP Gangu, ze względu na to, że w dniu wczorajszym zostałem ich klubowiczem gangu. Kręcimy vloga. Siemka, siemka.
Szerokość.
Siemka.
Oświadczył się jej, brawo!
Brawo! Będzie na vlogu.
Yo, elo mordo! Nie oświadczył się jej, ale w chuja ich zrobiłem wszystkich.
Dobra, tak więc lecimy. Wszystkie samochody powoli się grzeją. U nas Paweł zamontował już koguta, czyli robimy za safety cara. Tak więc zobaczcie na tą S13, bo będziemy taką robić. Może nie różową, ale taką. Tak więc wszyscy już powoli palą fury, grzejemy i lecimy. Widzimy się na plaży. Wszystko fajnie, ale jest dość duży problem z wyjazdem z parkingu. Zobaczcie sami. Wszyscy stoją. Po wczorajszych konkurencjach mamy 70 punktów. Brakuje nam 5 punktów do pierwszego. Ale w sumie mamy ex aequo z x osobami. Pawełku, co się zdenerwowało wczoraj?
Pan instruktor od obrotu 360. Chciałem auto wywalić, a ten mi kazał zwolnić.
Okay, alright.
Dzień dobry.
Siemano, dojechaliśmy na miejsce.
Siema.
Elo, elo. Trzy słowa do mikrofonu, jest zajebiście, ja trzeźwieję. Trzymamy się ramy, to się nie posramy. Jesteśmy na plaży w Mechelinkach, zaraz zaczynamy tutaj rywalizację. Będą Mavericki, mamy sprzęt do nagrywania, więc materiał będzie pierwsza klasa. Będą skutery wodne, co jeszcze będzie? Będą jakieś zadania do wykonania, mamy zadanie do wykonania w galerii handlowej, więc pewnie będzie trzeba coś kupić. Mamy na jakiejś budowie, może będziemy coś ładować koparkami, to ja akurat jestem w tym dobry. Tu chyba wszyscy w ładowaniu są dobrzy. Super imprezka jest na razie, jest drugi dzień. Zobaczcie, jaki jest piękny, piękny, piękny widoczek.
Jestem trzeźwy. To były dwa.
O! To jesteśmy w szoku.
Jestem dalej trzeźwy. Jestem dalej trzeźwy.
Dmuchnij, dmuchnij.
Może by do wody wskoczył. Się wykąpał.
Don't you know?
Pump it up, you don't you pump it up. Jak impreza?
Zajebista.
Zajebista, nie?
Nie byłem na lepszej.
Przyjechali wszyscy?
Miejmy nadzieję, że tak.
Powie pan coś do kamery odnośnie Baltic Race'u?
To jest taka zajebista impreza, że ja, człowiek niezwykle wiekowy i doświadczony, mogę powiedzieć, że lepszej w Polsce nie ma. BalticRace 2023.
Siku mi się chce strasznie, wiesz?
Znowu drugi dzień już, chłopie. Kolejny dzień, kolejny raz jest poczciwy.
Siema, jestem.
I co? Furki się nazjeżdżały. Kozacki jest ten McLaren. Fajny ma pakiet. Dla mnie minusem jest tylko to, że te karbony są takie niebieskie. Nie jest taki czysty karbon, tylko jest taki niebieski. Znaczy czysty, tylko jest, nie wiem, lakierowany. Nie mam pojęcia. Parking cały zawalony, spoterów, ludzi, wszystkich po prostu jest masa, bardzo fajnie. Impreza się rozkręca, imprezę tworzą ludzie, a ludzie są na tej imprezie. Naprawdę zajebiście.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania grube fury, grube wióry i polecam. Menel, najpany Menel poleca, no co więcej wam tu tłumaczyć, no.
Raz, dwa, trzy. Patrzcie teraz. Puf, puf. Jest grawitacja, jest antygrawitacja, wiecie o tym dobrze. Otwórz jeszcze swoją dłoń, patrz, pokażę ci, jak to działa w twojej dłoni, tylko trochę wyżej, tutaj wystaw, patrz. Raz, dwa, trzy, puch! Znika i patrz, jak leci, ciuch, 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 puch! Zobacz, co masz tam.
Skurczybyk.
Na pewno to ogarniemy jakoś.
Mówię, to jest spowolnione tempo.
Z nim kurwa się nie da pić, to jest jedyny człowiek, który mnie tak upił, że znikłem wczoraj wieczorem, gość, ty.
A co wczoraj piłeś?
Co popadnie, co w rączki wpadnie? Woda najczęściej.
Hemoglobina.
Taka sytuacja.
A co sądzisz o sutach, w kolczykach w sutach?
Jestem na tak.
No tak, dobrze.
Gryzą czasami, ale...
Ale co uwierają?
Daj go, a jak się podrapie, to jest okej.
A czyli masz, tak?
No.
Z krótkim przesłaniem do fotografa, żebyś nie wyjebał.
Taka piosenka, jest taka piosenka, najebany to do domu.
Ja nie mam domu.
A ja wiem, on tam pewnie tak. Tu ma, otwiera w ręce ma taki otwórek, te karty przelatują tu, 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 tu i pojawiają się tu.
Dobra, trzymaj te dwa króle.
No.
I mamy tutaj dziesiątkę kier, karo, przepraszam, podpisaną.
Tak.
Włożymy ją do środka i ona najpierw leci do góry. Jest piąta, czwarta, trzecia, pierwsza. Zobacz, co jest pierwsze.
<laughs> Co jest?
Teraz spróbuję wam pokazać, jak ona leci, tylko to nie zawsze wychodzi, w szczególności na plaży. Dobra? Spróbujemy zrobić. Poczekajcie, zobaczcie. Widzieliście? To było spowolnione tempo.
No.
Więc dwa króle zostały i twoja karta.
Za chwilę idziemy na flyboard, czyli będziemy fruwać ponad wodą z przypiętymi nogami do czegoś, co wypluwa wodę i wyrzuca się w powietrze. Będzie ciekawie.
Nie latamy nad rurą, nie?
Jasne.
To jest takie koszenie trawnika z kosiarką na kabel. Że jedziemy sobie lewo, prawo, lewo, prawo, ale już takich pętli nad rurą nie robimy.
Jasne. Mam nadzieję, że przeżyję. Delta wyłapia. Tak jest. Zajebiście. Ale było zajebiście. Ja to chcę jeszcze potem, jak się zwolni trochę. Ale nogi bolą, ja pierdolę.
3, 2, 1!
Kto wygra?
Mam dwa czasy, nie? Bo jeden jest z wiosłem.
Jak było? Kończymy rywalizację na torze. Udało się zebrać na wszystkich maksymalną liczbę punktów. Kończymy na plaży w Mechelinkach, lecimy do Galerii Jantar, ze względu na to, że tam mamy kolejne zadanie do wykonania. Zobaczcie, ekipa cała się bawi, mamy skutery wodne, mamy flyboard. To co, lecimy dalej, nie kończymy tego dnia. Stało się, to się stało, już jesteśmy w domu, bo już jest czwarte.
Trochę zerdzewiały ten kabelek.
Jak widzicie, Opelek przechodzi operację plastyczną na otwartym sercu.
Dobrze, dobrze. O!
Sprawca zdarzenia, trudno, już nie jestem na niego zły. Jest tutaj.
Nie ma, no stało się, to się stało.
Wybaczcie widzowie, człowiek popełnia błędy, tak?
Bylebyśmy zdążyli na kolejną konkurencję.
A klucze są w tym oto bagażniku, który jest nieotwieralny z zewnątrz, więc zostały zatrzaśnięte. Moi drodzy, tak się robi YouTube'a. Zobaczcie, jedziemy na kolejną konkurencję naszym samochodem. Tutaj już jest montowany odcinek na żywo, no bo po prostu daily nie wybacza błędów, więc widzimy się dalej.
Jesteśmy na kolejnym etapie. Pod galerią Jantar. Musimy zrobić zakupy, zrobić sobie fotkę w ciuchach sponsora i co? Lecimy, zobaczymy, co musimy kupić. Kurwa, nawet nie ściągnąłem metki z dupy.
Warto też brać jeszcze inne rzeczy. A co tam jest? W maskach nie obsługujemy. COVID się skończył.
To chuj on będzie kupował.
Telefonik dorzucam jak...
Lecimy, zrobiliśmy fotę, mieliśmy zrobić zakupy, co idzie wszystko do domu dziecka. Lecimy teraz na plac, za chwilę lecimy na budowę drogi S6. Jako że sponsorem jest firma Sonpol, musimy sobie znowu tam zrobić fotkę, a potem lecimy kawalkadą samochodów do hotelu Verde w Koszalinie. Piąteczka.
Gdzie podwieźć?
Weźmiecie mnie na stopa do Szczecin?
Nie ma problemu.
Wsiadam.
Siadać. Lecimy!
Czekam na Lamba, aż przyjadą, ustawimy się i tu flary, wszystko i będziemy wjeżdżać na zielono.
A Patryk gdzie jest?
No, jesteśmy akrobat. Po drugiej stronie na kole.
Spidermanem i wyszłem kurwa na koparkę. Było warto wejść na koparkę, upierdolić sobie dupę smarem EUT64.
Jesteśmy na budowie odcinka drogi S6, gdzie główny sponsor całego Baltika buduje tą drogę. Jak widzimy, mamy tutaj masę sprzętu G-klasy w kwadracie, mamy na <coughs> samochodach. Tu gdzieś była druga. To jest inny wymiar, to jest inny wymiar motoryzacji. Patrzcie, ile sprzętu. Patrzcie, ile sprzętu.
I Baltic Race.
Jak przejazd, jak zadania?
Bardzo fajnie. Mogłoby być lepiej. Nie, żartuję, nie wiem, czy może być. Nie da się, nie?
Nie da się chyba, nie?
Nie da się chyba.
Jest tak z rozmachem zrobione, że jest...
Może jakby odrzutowiec jakiś tu wylądował, rozwalił się.
Tak, jakieś czołgi, nie?
Wybuchy jakieś.
Czołgi, pirotechnika trochę by wjechała, to wtedy...
Tak. Tak, pirotechnika, no. O to chodzi właśnie.
Cześć! Zajechaliśmy na plac Sonpolu, czyli głównego tytularnego sponsora Baltica, bo to jest Baltic Race by Sonpol. Sprzętu tu jest masa, na pewno zobaczyliście albo zobaczycie to za chwilę w przebitkach z drona, z kamer. Całe ekipy się zjeżdżają, to też zaraz zobaczycie, idziemy coś przekąsić i lecimy do hotelu, bo tam czekają kolejne na nas niespodzianki, a tu wrzucamy wam kilka fotek, co udało nam się zrobić z ręczem i z koparkami. Wyjeżdżamy z ostatniego punktu, wszystko się udało, zdjęcia są, które za chwilę tutaj zobaczycie, co powiedziałem. Na dzisiaj część oficjalną kończymy, zaczynamy tą część nieoficjalną, gdzie kamery nie obowiązują. Więc do jutra!